No i dochodzimy do plaży. Zobaczcie, jaki złoty piasek. Ale śliczne. No i mamy ostatni dzień pobytu. Dzisiaj lecimy na Gozo. Bo właściwie jedziemy i płyniemy. Słoneczko jest, ciepło. Ma nie wiać. Zobaczymy, autko stoi. Stoi autko. Lecimy. Czekamy na prom, na Gozo. Jakoś już się dobrze jeździ po tej lewej stronie drogi.
Nierówną podłogę, a do ostatniego będzie można wejść.
Już wszyscy tu ładnie w kolejce ustawieni. Zaraz będziemy wjeżdżali. Śliczna pogoda, żeby tak kurczę każdy dzień była tak. Słoneczko, brak wiatru. Zobaczmy, ile stopni. Tylko zapłon musimy machnąć. Tutaj, tutaj, tutaj mamy termometr szesnaście stopni. Prom na Gozo właśnie tam odpływa, więc my czekamy na następny. No to sobie trochę poczekamy. Ciekawe, jak będzie z powrotem. Wszyscy będą wieczorem wracali. Tak to wygląda. Tutaj pełno motocyklistów. Jak jechaliśmy, to co chwilę jakiś nas mijał.
Wjeżdżamy teraz na prom. Tutaj. Będziemy płynąć na Gozo.
I nagle, o, pan już się nie zmieści.
Nie.
Kolejne czterdzieści pięć minut czekamy.
Już niestety czekaliśmy czterdzieści pięć minut. Ale
O, wy już coś zobacz, zobacz, już, już niewiele wchodzi, wejdzie.
Coś jakieś najdziwniejsze mi na świecie zrobić?
no, my tu już podjeżdżamy. Już pan nas kieruje w tą stronę. Na sam koniec. O, zobaczcie, jest kilka miejsc.
Będziemy mogli nie wychodzić z auta?
Czekaj, bo
Będziemy mogli nie wychodzić z auta, czy będziemy
będziecie mogli nie wychodzić. Zobacz tutaj, żeby nie zahaczył.
Jest okej. Jest dobra, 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 tak trzymaj. Okej. Stój, stój, stój. Tak, i zobaczcie, jest kilka ostatnich aut. Zmieściliśmy się ledwo, ledwo. Zostaw, Michał, bo to już tak nie, nie wejdzie auto. O, zadowolony tata? O.
Jesteśmy na promie. Zaparkowaliśmy i zaraz odpływamy. Ledwo się zmieściliśmy, farta mieliśmy.
Ola, chodź zobaczymy tam na górę jeszcze. Na górze tak wygląda. Ja jestem na górze, zobaczcie jak gdzieś.
Fajny widok.
Super stąd jest, naprawdę. No, wypływamy. Jest zwinięte. A do mnie przyszedł mój synek. Cześć, synku.
No cześć. Ja chcę pozwiedzać, jestem głodny.
Jak ci się podoba? Głodny jesteś, a zrobiłeś sobie kanapkę?
Nie, bo nie mogłem.
Nie zrobiłeś, a co, rączki przyrosły?
Tak.
A, no to mają pecha ci, co im ręce przyrastają. Wysepka to komino, tam taki malutki stateczek popłynął. Jest tam piękna laguna. Ale myślę, że to na lato będzie jeszcze raz. A my tam, na Gozo. Jesteśmy na Gozo. Punkt obowiązkowy, uwaga. <laughs> Punkt obowiązkowy. Idziemy na San Blas Beach. Tam gdzieś w dole jest. Na Gozo. Kawałek będzie zejścia, potem kawałek pod górę. Ale lubimy to. Taki ładny lasek piniowy i takie ławeczki widokowe. W ogóle na Gozo jest bardzo spokojnie. Tak cicho. Fajnie. Ludzie mają tutaj swoje ogródeczki za tymi takimi bambusowymi płotkami. Urocze. A tutaj jest gaj cytrynowy. Pełno cytryn na drzewach. A w ogóle to to wygląda tak. Zobaczcie, jak tu pięknie. Super pogoda. Słoneczko daje, a my idziemy tam na dół.
Potem to trzeba będzie podejść niestety. <laughs>
Ty pojechała, nie? Dla
No to mówię właśnie, będzie ciężko wejść, bo tu naprawdę bardzo duże nachylenie.
Strome to
Jest stromo, ale zatoczka śliczna.
Mama.
Zobaczcie.
Ja mam lepszy do tego.
A, bo ty masz jakie buty? Pumby!
Salomony.
A, myślałem, że pumby masz.
Ja mam idealne dochodzenie po górach.
Myślałem, że Pumba ma pumby.
Właściwie to zostały do tego przeznaczone.
No i dochodzimy do plaży. Zobaczcie, jaki złoty piasek. Ale śliczne. Jeszcze takiego nie widziałem. Podoba ci się, Maciek? Ależ tu jest cudownie, no po prostu powala. Pięknie, jaka to najpiękniejsza plaża. A ja, ojej. O. Jest zimna woda, ale bez przesady. Nogi nie zamarzają. Tak tu jest. Cudny złoty piasek.
Nagraj mi tato!
Za chwilę trzeba będzie tam. Nagrywam cię!
Uwaga! Uwaga!
Ale tutaj sprytny człowiek.
Ja tą skałę wejdę. Mamo! Nie taka!
Ops! Podmyło mnie.
Nie to!
O, jest!
Zatrzymaj nagrywanie!
Cześć! Nagrywam, dawaj!
Zatrzymaj!
A co ty tu robisz tak szybko?
Nie tak to miało wyglądać.
A... Słuchajcie tego szumu. Maciek zrobił bałwana z piasku, no w końcu zima.
Wiecie, ferie zimowe to trza!
Jakiegoś bałwana trzeba ulepić.
Tak. No gdzie wejść?
A ja suszę nogi. Jakoś ususzyłem te nogi i ładujemy się pod tą górę. Teraz.
No powiem, że tu naprawdę strome podejście. To tego pewnie tak na aparacie nie widać, ale jest killerskie.
No to mów.
Jedziemy po Gozo.
Ale to nie o to chodzi, a coś więcej. Zobaczcie, jakie piękne, wyremontowane jakby te kamieniczki. Na Malcie były, tak, w porównaniu do Malty, ale są piękne, stare, wyremontowane i naprawdę wygląda to jeszcze w słońcu, bo dzisiaj mamy aż szesnaście stopni.
W porównaniu do Malty wyremontowane. Trochę dziurawa droga. Ale ciepło jest słońce, fajnie.
Jest ciepło i ładnie, ale naprawdę
Droga dziurawa jest strasznie po prostu. Ja wiem, czy tu tak ładnie.
to, że te uliczki, ale one są, te domy są cały czas w remoncie i są naprawdę bardzo ładne. Jak oni to wszystko dokończą, no pięknie, no wszystko remontują.
A zobacz, remontują tak.
Każdy dom właściwie jest zadbany, taki powolutku i remontowany. Naprawdę super.